Smakkujaw.pl. Jogurtowy chłodnik warzywny. Lato w pełni, za oknem upał, więc cóż ja mogę przygotować w taki letni dzień? Cóż mogę podać na obiad? Myślę, że chłodnik będzie odpowiednią propozycją na taką wysoką temperaturę. A zatem będzie to chłodnik jogurtowo-warzywny. Potrzebujemy litr jogurtu naturalnego, 2 buraczki. Z warzyw to będzie zielony ogórek, pęczek rzodkiewek. Wykorzystamy także natkę pietruszki, szczypiorek, koperek i bazylię. Przyprawimy nasz chłodnik czarnym pieprzem, zielem angielskim i liściami laurowymi. Te przyprawy są produkowane przez cykorię. Żeby dodać aromatu i smaku naszemu chłodnikowi, dołożymy 3 ząbki czosnku. Oczywiście będzie jeszcze potrzebna sól, łyżeczka cukru i sok z połówki cytryny. Buraczki będziemy gotować w bulionie. Mamy tutaj 250 ml bulionu warzywnego i ten chłodnik będziemy serwować z jajkami ugotowanymi na twardo. Ja tutaj mam 4 jajka. Zaczynam od starcia buraków. Robię to na najgrubszych oczkach tarki. Będę gotowała je w bulionie. Wstawiłam bulion na gaz. Dodaję teraz przyprawy, 2 liście laurowe, 4 ziarna ziela angielskiego i kilka ziaren czarnego pieprzu. Wsypuję łyżeczkę cukru i pół łyżeczki soli. Przyciskam sok z połówki cytryny. Robię to przez rękę, żeby po prostu nie wleciały pestki. O, tak już będzie. I dodaję <clears throat> buraczki. I teraz wszystko przemieszam i będę gotowała do miękkości buraków. Ogórek, podobnie jak buraczki, ścieram na największych oczkach tarki. W podobny sposób ścieram rzodkiewkę, też na takie wiórki. Zobaczcie, jakie piękne letnie kolory.
I zabieram się za szczypiorek. Staram się go tak, w miarę drobno posiekać. Czas na koperek. O, odrywam to, co cenne i też go staram się w miarę drobno posiekać. Koperek to moja ulubiona zielona przyprawa ze względu na przepiękny kolor i cudowny zapach. Teraz przyszedł czas na czosneczek, który doda nieco pikanterii naszemu chłodnikowi. Jeszcze pozostało mi do posiekania tylko odrobina natki i parę listków bazylii. Zaglądam do buraczków, one są już miękkie. Zobaczcie, jaki mają przepiękny kolor, a zatem wyłączam gaz i pozostawiam do przestygnięcia. Przesiekam teraz natkę pietruszki. O, tyle będzie w sam raz. I ostatni składnik, który pozostał mi do posiekania, to listki bazylii. Ja mam tutaj wyhodowaną w doniczce. Bazylia cudownie pachnie, a zatem siekam. Wszystkie warzywa i zioła mam już poszatkowane, posiekane. Było z tym nieco pracy, ale trud na pewno się opłaci, bo taki chłodnik jest naprawdę doskonały, będzie pięknie wyglądał i rewelacyjnie smakował i nade wszystko jest bardzo zdrowy i doskonale ochłodzi w taki właśnie upalny dzień. Buraczki przestygły, a zatem dodaję ogóreczek, rzodkieweczkę, szczypiorek, koperek, bazylię i czosneczek. Dodaję jogurt naturalny i następne opakowanie. Wszystko dokładnie wymieszam. Doprawię solą. O. I świeżo zmielonym czarnym pieprzem.
Chłodnik jest już prawie gotowy. Wymaga tylko schłodzenia. No, potrzebuje minimum pół godzinki, wtedy smaki się przygryzą. Zobaczcie, jaki przepiękny nasz chłodnik ma kolor. A zatem wstawiam do lodówki i za pół godziny podaję na stół. Chłodnik jest już schłodzony, smakuje idealnie, spróbowałam. Jeszcze odrobinę dosłownie posiekanej natki pietruszki, listeczek bazylii. Podam go z ugotowanymi na twardo jajkami, a zatem gorąco ten chłodnik polecam i życzę smacznego.